Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Kochane dzieci, drodzy rodzice i chrzestni, nadszedł długo oczekiwany dzień. Oto grono dzieci przygotowujących się wspólnym trudem rodziców i katechetów po raz pierwszy przyjmie ciało i krew Chrystusa Pana. Oto dzisiaj, drogie dzieci, będziecie korzystać z prawa dzieci Bożych do przyjmowania pokarmu dającego życie wieczne. Za ten wielki dar pragniemy przez całe życie być wdzięczni. Ale dziękujemy dzisiaj także za chrzest, bo dzięki niemu staliśmy się dziećmi Bożymi. Już wtedy otrzymaliśmy prawo do eucharystycznego pokarmu, do Komunii Świętej. Woda, którą zostaniecie za chwilę pokropieni, niech wam przypomni ten sakrament Dziecięctwa Bożego, który jest bramą dla Eucharystii i wszystkich innych sakramentów świętych. Drogie dzieci, w czasie chrztu wasi rodzice po raz pierwszy nakreślili na waszej głowie znak krzyża i do tej pory mają prawo udzielać wam błogosławieństwa na kolejny etap waszego życia. Po pokropieniu wodą poprosicie ich o błogosławieństwo. Kochane dzieci, poproście teraz waszych rodziców o błogosławieństwo. Błogosław Ojcze,
Błogosław Ojcze,
błogosław Matko,
błogosław Matko,
dłońmi swymi,
dłońmi swymi,
gdy dziś Chrystusa
gdy dziś Chrystusa mam przyjąć
mam przyjąć wspólnie z innymi.
wspólnie z innymi.
Na świętą dzisiaj chwilę
Na świętą dzisiaj chwilę
i życie w podzięce
i życie w podzięce
niech błogosławią nam rodziców ręce.
niech błogosławią nam
Rodzice teraz nakładają dłonie na głowy swoich dzieci i powtarzają za mną. Niech Cię błogosławi i ochrania Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, za chwilę w uroczystej procesji wejdziemy do kościoła, gdzie będziemy uczestniczyli po raz pierwszy w sposób pełny we mszy świętej, w czasie której do swoich serc przyjmiecie Pana Jezusa w Komunii Świętej. Dziękujcie Panu Jezusowi za to, że przychodzi do was, za to, że chce napełniać was swoją obecnością. A zatem z radością wstępujmy w drzwi naszego kościoła.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana.
Pan Jezus kochał dzieci. Powiedział do apostołów: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Wiedziały o tym matki i przynosiły do Niego swoje pociechy, a On je błogosławił. Dziś przyprowadzamy nasze dzieci do Jezusa, które przez chrzest zostały włączone do Kościoła i parafii. W kolejnych latach rozwijaliśmy w ich sercach wiarę poprzez wspólną modlitwę, rozmowy o Bogu, udział w niedzielnej Eucharystii i lekcjach religii, a nade wszystko poprzez przykład wzorowego chrześcijańskiego życia. W wypełnianiu tych zobowiązań chrzcielnych pomagali nam rodzice chrzestni, którzy i dziś są tu z nami, bo wiedzą, jak ważna jest modlitwa w chwili, kiedy nasze dzieci poprzez pierwsze spotkanie z Jezusem w Komunii Świętej rozpoczną nowy etap swego chrześcijańskiego życia.
Dziś wobec zgromadzonej tu wspólnoty prosimy Cię, księże proboszczu, abyś w czasie tej uroczystej mszy świętej udzielił naszym dzieciom pierwszej komunii świętej. Oby nigdy nie zabrakło im chleba na życie wieczne. Wraz z chlebem i winem, które nasze dzieci przyniosą w uroczystej procesji do ołtarza, składamy również nasze radości i smutki, naszą przyszłość i nieznane jutro. A wszystkich zgromadzonych w Kościele prosimy o modlitwę w intencji naszych dzieci.
Drogie dzieci, z ogromną radością udzielę Wam dzisiaj podczas tej uroczystej mszy świętej, pierwszej Komunii Świętej. Tą mszę świętą sprawuję w Waszej intencji. Ona została zamówiona przez Waszych rodziców.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. Ileż radości sprawiacie dzisiaj swoimi czystymi sercami. Dorośli, patrząc na was, mają łzy w oczach. Dlaczego? Bo kiedyś każdy z nich był dzieckiem i był tak samo szczęśliwy, jak wy obecnie. Ale po drodze, jak to w życiu bywa, czasami szczęście gdzieś się zagubiło, przeinaczyło, wszystko się poplątało.
Módlmy się za Kościół Święty, aby karmił wszystkich chrześcijan Słowem Bożym i chlebem eucharystycznym, który daje życie wieczne. Ciebie prosimy.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, aby dobry Bóg błogosławił jego pasterzowanie, strzegł jego życia, obdarzał go zdrowiem i potrzebnymi łaskami dla dobra Kościoła i całego świata. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszych rodziców i rodzeństwo, krewnych i przyjaciół, aby cieszyli się darem głębokiej wiary, zdrowiem, pokojem serca i radością życia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, katechetów, nauczycieli i za wszystkich, którzy nam pomagali w przygotowaniu do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej, aby Bóg obdarzył ich błogosławieństwem i tymi darami, które potrzebne im są do szczęścia i do zbawienia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dzieci, które dziś po raz pierwszy przyjmą Pana Jezusa w Komunii Świętej, aby kochały Go całym sercem i wiernie przy Nim trwały. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, aby dobry Bóg obdarzył ich miłosierdziem, przebaczeniem i pełnią szczęścia w niebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, aby każdy z nas był wdzięczny za dar Eucharystii i przeżywał z wiarą i miłością spotkanie z Panem Jezusem w Komunii Świętej. Ciebie prosimy.
Zapaloną świecę. Niech ona przypomina nam, że pośród nas jest Chrystus, który nas kocha. Panie Boże, spraw, aby każdy z nas płonął miłością do Ciebie. Kwiaty. Panie Boże, Ty stworzyłeś wspaniały świat, który cieszy nasze oczy. Pomóż nam tak postępować, aby nasze życie było tak piękne, jak te kwiaty. Chleb, dar Matki Ziemi i pracowitych ludzkich rąk, a także symbol praw człowieka. I prosimy Cię, daj nam, Panie Boże, wrażliwość na potrzeby konkretnego człowieka, tego brata, którego spotykamy każdego dnia na naszej drodze życia.
Przyrzeczenia abstynenckie. Panie Boże, niech ich zachowywanie pomoże nam dobrze przeżyć nasze ziemskie życie. Wino.
Panie Boże, z Twojej dobroci ziemia daje winne grona. Przyjmij to wino i przemień je w krew swojego Syna, abyśmy nią napojeni radowali się ze świętymi w niebie. Hostię oraz puszkę z komunikantami. Panie Boże, z Twojej dobroci ziemia daje nam chleb. Prosimy, przyjmij go i przemień w ciało swojego Syna, abyśmy nim nakarmieni mieli życie w niebie.
Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Pobiegnę go przywitać, z radości serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście, o Jezu, wspomóż łaską. Nie jestem Tyś królem wszego świata, a jam jest marny pył. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Gdy wspomnę na me grzechy, to z żalu płyną łzy, bom serce Twoje Zranił, o Jezu, odpuść mi. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Pragnąłbym Cię tak kochać, jak Ty kochałeś mnie. Przyjm serce me oziębłe, a daj mi serce Twe. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się Panną wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd Przy Tobie wytrwali.
Panie Jezu, obecny w Najświętszym Sakramencie, jesteśmy tu przed Tobą i z Tobą, dziś po raz pierwszy tak blisko. Dałeś nam siebie pod postacią chleba i pragniesz odtąd być dla nas pokarmem na życie wieczne. Ogromna radość przepełnia nasze dziecięce serca. Pragniemy Ci za to serdecznie podziękować. Wierzymy, Jezu, że prawdziwie jesteś w nas. Pragniemy rosnąć i rozwijać się na Twoją chwałę. Wiemy, jak jesteś dobry i jak bardzo nas kochasz. To Ty dałeś nam życie i łączysz nas ze sobą. Tobie, Chryste, oddajemy nasze serca. Pragniemy serca na całe życie. Króluj w nich i weź je na swoją własność, by trwały przy Tobie przez wszystkie nasze dni.
Panie Jezu, uwielbiamy Cię czcią i miłością za to, że zostałeś z nami pod postacią chleba i mieszkasz w tylu kościołach. Dziękujemy Ci za to, że odtąd możemy się z Tobą spotykać w naszym parafialnym wieczerniku. Dziękujemy Ci za każdą mszę świętą, w której oddajesz nam się cały. Niech zawsze będzie to dla nas tak wielkie przeżycie, jak podczas dzisiejszej uroczystości. Dziękujemy Ci, Jezu, za wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób prowadzili nas na to radosne i bliskie spotkanie z Tobą. Niech dobry Bóg będzie im wszystkim nagrodą, a Matka Najświętsza oręduje za nimi w niebie i wyprasza im potrzebne łaski.
Kochani rodzice, wiemy, że jesteście dla nas tacy dobrzy. Ciągle za mało mówimy wam dziękuję. Dziś wiele razy chcemy wam powiedzieć dziękuję za to, że jesteśmy, żyjemy, za chleb codzienny, za opiekę nad nami, za to, że nauczyliście nas modlitwy do Ojca, który jest w niebie, za to, że składaliście z nami ręce i klękaliście w kościele, dając nam przykład wiary i pobożności, za każdą domową i szkolną katechezę, za piękne pierwszokomunijne szaty. Kochamy Was za wszystko!
Wiemy, że nie zasłużyliśmy na to, bo nie zawsze byliśmy dobrzy. Pragniemy, abyście nam wybaczyli, co was zasmucało i niepokoiło. Wierzymy, że Pan Jezus, którego od tej chwili nosimy w serca, pomoże nam stać się lepszymi. Bądźcie szczęśliwi i radośni, niech uśmiech zawsze gości na waszych zatroskanych twarzach. Pamiętajcie, że bardzo was kochamy i w podzięce całujemy wasze dobre ręce.
Drodzy rodzice chrzestni, razem z nami dzielicie dziś naszą radość, jak przed kilku laty podczas uroczystości Chrztu Świętego. Pan Jezus wtedy pierwszy raz zagościł w naszej duszy. Dzisiaj ubogacił nas i nakarmił swoim ciałem w Komunii Świętej. Cieszymy się, że w tym ważnym dla nas momencie jesteście z nami.
Sercem gorącym zwracamy się do Was, kochane babcie i dziadkowie. Na naszą komunię czekaliście nie mniej niż my. Dziękujemy Wam za kochające serca, za opowiadanie o dobrym Bogu, za Waszą dobroć i cierpliwość. Niech Jezus za to dobro hojnie obdarza Was łaskami.
Za trud przygotowania do spowiedzi i Komunii Świętej, za radości pełną niedzielę, niechaj wam, księże proboszczu i księże Macieju, Bóg łaski swej da wiele, za to, żeście w serca nasze dziecięce Jezusa w hostii włożyli. Niech wam Pan Jezus do trudnej pracy codziennie siły i zdrowia mnoży.
Ciesząc się obecnością wśród nas pana dyrektora naszej szkoły, naszych nauczycieli, z serca dziękujemy wam za waszą cierpliwość i troskę o to, abyśmy wyrośli na wartościowych ludzi. Niech dobry Bóg obficie was błogosławi.
Drogie nasze Panie Wychowawczynie, w dniu naszej pierwszej Komunii Świętej chcemy Wam podziękować za trud wychowania i nauczania. Wyrazem naszej wdzięczności niech będzie modlitwa i symboliczny bukiet kwiatów na dalszą Waszą pracę.
Dziękujemy panu organiście za piękną melodię oraz panu kościelnemu za posługę przy ołtarzu. Niech dobry Bóg obficie napełnia was i błogosławi w codziennym posługiwaniu.
W tym uroczystym dla nas dniu dziękujemy wszystkim, którzy dzielą radość naszego pierwszego spotkania z żywym Jezusem w Komunii Świętej. Wszystkim modlącym się z nami podczas mszy świętej i tym, którzy zasiądą z nami przy rodzinnym stole. Bóg zapłać.
Moi drodzy, kończymy powoli tą przepiękną uroczystość pierwszej Komunii Świętej. Za chwileczkę poświęcę jeszcze wasze obrazki, wszystkie przedmioty religijne, które macie przy sobie. Niech one wam służą i przypominają ten piękny dzień waszej pierwszej Komunii Świętej. Jeszcze raz składam wam wszystkim serdeczne Bóg zapłać za tą dzisiejszą obecność na uroczystości pierwszej Komunii Świętej waszych dzieci, waszych wnuków, prawnuków, wszystkim, dla których te dzieci są ważne.